これは、そんな僕の物語。
Wiecie, to dosyć śmieszne. W 2015 Digimon Story Cyber Sleuth zasiało we mnie miłość do JRPG-ów, a zrobiło to poprzez bycie grą na tyle świetną, że kupiłem ją 3 razy na 3 różne platformy i spędziłem w niej przeszło 200 godzin. Na początku 2020 Bandai wszedł na stałe w moje życie ze swoimi model kitami przy pomocy genialnego modelu Wargreymon Amplified, który pomimo bycia jednym z pierwszych, jakie miałem okazję złożyć, nadal jest moim ulubionym modelem w ogóle. A kilka miesięcy później firma ta ponownie zawitała w moim portfelu poprzez angielską premierę karcianki Digimon, która to stanowi stałą część mojego życia i poniekąd pracy po dziś dzień. I o ile pogram czasami w MTG jak wszyscy, to niezaprzeczalnie Digimon jest dużo lepszą TCG i wielokrotnie się już łapałem na majstrowaniu w dekach pomimo bardzo ograniczonego obecnie dostępu do nowych kart. Do czego zmierzam z tym wywodem to, że Digimony jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności przewijają się przez moje życie od kilku lat w tej czy innej formie i nie ma co się dziwić. Świetne gry, doskonałe modele, genialna karcianka i powszechnie uwielbiany reboot klasycznego anime sprawiają, że marka ta jest na fali popularności, na którą w pełni zasługuje. No i tak się składa, że w 2019 na Switcha miał swoją premierę port obydwu gier z serii Cyber Sleuth w postaci Digimon Story Cyber Sleuth Complete Edition. Wykorzystajmy więc tę okazję, żeby pogadać o grze, którą z tych czy innych powodów musiałem pominąć przy okazji oryginalnej premiery w 2017, czyli Digimon Story Cyber Sleuth Hacker's Memory. I nazywajmy ją proszę po prostu Hacker's Memory, bo ten tytuł jest zdecydowanie zbyt długi. Najłatwiej tę grę można opisać jako samodzielne rozszerzenie do oryginalnego Cyber Sleuth. Jej akcja toczy się równolegle z wydarzeniami poprzednika, a my wcielamy się w Keisuke, licealistę, który jest zmuszony opuścić szkołę po tym, jak jego konto w usłudze Eden zostaje skradzione, ponieważ najwyraźniej w tym uniwersum jest to równoznaczne z wykluczeniem ze społeczeństwa, co może brzmieć głupio, ale później przypominasz sobie, jak działa prawdziwa Japonia i to nabiera sensu. W każdym razie Keisuke dołącza do grupy hakerskiej Hoodie, aby nabyć umiejętności, które być może pozwolą mu odzyskać skradzione konto i powrócić do normalnego życia. Oczywiście podczas swojej przygody we wspomnianym Idem natyka się na Digimony i jeśli znacie historię podstawowego Cyber Sleuth, to wiecie, że sytuacja wokół Keisuke szybko się komplikuje i powrót do liceum staje się najmniejszym z jego problemów. Hacker's Memory pod względem fabularnym ma jedną bardzo mocną i bardzo słabą stronę. Atutem tej gry jest bez wątpienia dużo węższy, ale i lepiej napisany wachlarz bohaterów pobocznych, czy to w postaci Ryujiego, Chitose i Eriki z Hoodie, czy jedynego przyjaciela, który się od Keisuke nie odwrócił, jakim jest Yu.
Choć ciężko tu mówić o niesamowicie głębokich motywacjach czy charakteryzacji, pod koniec przygody czułem się z tą grupą znacznie bardziej związany niż, dajmy na to, z Nokią. Słabością z kolei jest ogólne tempo opowieści, które mogę opisać jako ślimacze. Generalnie historia ta rozpisana jest na 18 rozdziałów, podczas gdy tak naprawdę miałaby problemy z zapełnieniem 10. Dlatego też bardzo, bardzo, bardzo często pomiędzy właściwymi głównymi misjami fabularnymi gra daje nam obowiązkowe sidequesty, które to niewiele, jeśli cokolwiek, wnoszą do aktualnego wątku, ale musimy je wypełnić tak czy siak. A to z kolei sprawia, że całość bywa momentami nużąca i ten tytuł, który powinien zająć mi jakieś 20 do 30 godzin, nagle zmienił się w ponad 60. Dodajmy do tego fakt, że bez znajomości podstawowej gry wiele wątków zostaje praktycznie ucięte w połowie, bo ich zakończenie miało miejsce w poprzedniku i mamy grę, która ogólnie wypada znacznie słabiej pod względem fabularnym. I jest to wciąż solidna historia jak na standardy Digimonów z naprawdę fajnie napisanymi postaciami, ale ciężko ją nazwać dobrą, kiedy ma tak oczywiste i upierdliwe problemy. Na szczęście jednak fabuła nigdy nie była powodem, dla którego pokochałem Cyber Sleuth. Zamiast tego całkowicie zakochałem się w gameplayu do tego stopnia, że przed rozpoczęciem Hacker's Memory przeszedłem całość pierwszej części na Switchu, łącznie ze wszystkimi zadaniami pobocznymi, znowu, i nabiłem w niej jakieś dodatkowe 70 godzin do tych 100 paru na Vicie i PS4. Potrzebuję pomocy, błagam. A Hacker's Memory... No cóż, to po prostu więcej Cyber Sleuth i tak to jest komplement. Ten sam system walki i ewolucji, więcej monów, czego więcej nam trzeba. Więc w skrócie w drużynie możemy mieć do 11 stworków, 3 z nich mogą jednocześnie przebywać na polu walki, każdy ma swoje silne i słabe strony w zależności od typu. Jeśli widziałeś kiedyś na oczy Pokemony, to wiesz, o co chodzi. Każdy mon ma też swoje drzewko ewolucji, gdzie po spełnieniu określonych warunków może się przemienić w przedstawiciela wyższego szczebla rozwoju i tutaj muszę wspomnieć, że po zagraniu w Let's Go Eevee czy Shield, zarówno Digimon Story, jak i World mają znacznie bogatsze systemy ewolucji naszych podopiecznych. A jako że uwielbiam Monster Collecting RPG i numer idący w górę daje mi dobre chemikalia w mózgu, to dla mnie spory plus. W zasadzie nigdy oprócz bardzo specyficznych ewolucji nie jesteśmy ograniczeni do tylko jednej ścieżki rozwoju, więc zawsze możemy iść z tym, co odblokujemy najpierw, czy kombinować, jak odblokować konkretne pożądane przez nas ewolucje. Jak na przykład Wargreymon, no bo umówmy się, kto by nie chciał mieć w swojej drużynie te uda, które są w stanie zmiażdżyć twoją głowę jak melon włożony do prasy przemysłowej i... Więc ten no, gameplay. Mamy turowy system walki, który raczej nie wymaga wyjaśnień. Powraca też system skanowania napotkanych monów, co umożliwia nam ich odblokowanie i dodanie do drużyny, jeśli zeskanujemy je odpowiednią ilość razy. Oczywiście daje to sporą motywację do grindu, a ten z kolei jest bardzo przyjemny ze względu na system komend, które pozwalają nam na przykład sprowokować walki bez konieczności biegania w kółko i coś takiego powinno być w każdym JRPG-u. Nie wierzę, że ten mały tytuł na Vita z 2015 ma funkcję Quality of Life, które powinny być wszędzie w 2021, a jednak nie są.
Mamy też przedmioty i mony, które dają nam dodatkowe ilości expa i gotówki z walk, a ich efekty jak najbardziej się stakują, więc przy odrobinie wysiłku możesz stworzyć naprawdę idiotycznie duże numery idące w górę i ja to uwielbiam. To jest w sumie największa zaleta całości Cyber Sleuth, połączenie eksplozji endorfiny związanych ze wzrostem statystyk, które też możemy min-maxować do kosmicznego poziomu przedmiotami i monami, z faktem, że to Digimony, więc mój mózg natychmiast krzyczy wyhoduj sobie Omegamona i Gallantmona już teraz zaraz, co stanowi świetną motywację do dalszego grania. Nowością w Hacker's Memory są walki drużynowe, które mają kilka form. Przed ich rozpoczęciem wybieramy dwóch kompanów z listy, której długość zależna jest od aktualnego rozdziału czy wykonania pewnych aktywności pobocznych. Swoją drogą nie bierzcie Eriki do tych walk. Wormmon jest uroczy, ale chłopie nie radzi sobie w starciu z czymkolwiek silniejszym od siedmiolatka. W każdym razie same walki mają kilka celów: przyjęcie odpowiednich punktów na mapie, wyeliminowanie wszystkich wrogich graczy i tym podobne. Przypominają one trochę planszówkę, gdzie każdy z graczy ma swoją turę, w której może przesunąć się określoną liczbę pól czy zaatakować wroga. Bezpośrednie starcia również się odrobinkę różnią, jako że każdy z monów dostaje tylko jeden atak, zanim walka się zakończy i kolejność jest z góry ustalona w zależności, czy atakujemy, czy się bronimy. Walki drużynowe nie są skomplikowane, ale stanowią jak najbardziej miły dodatek do rozgrywki. Poza tym to po prostu więcej Cyber Sleuth, gry, w której zakochałem się 5 lat temu i o której już na tym kanale mówiłem. Po kilku przejściach motywacja, aby ewoluować coraz to nowe mony, trochę spadła, ale nie na tyle, żebym nie znalazł kilku nowych ulubieńców poprzez eksperymentowanie. Jeśli lubisz grzebać przy różnych ewolucjach, nie jestem w stanie wymyślić wielu gier, które dają tyle opcji co Digimony. Niestety po kilkuset godzinach pojawiło się kilka pęknięć, jeśli chodzi o obydwie części Cyber Sleuth, przede wszystkim poziom trudności. Teoretycznie mamy dwa do wyboru, normalny i trudny, choć ich prawdziwe nazwy to normalny i pierdol się. Trudny sprawia, że wszystko idzie w górę dwukrotnie, wrogowie mają dwa razy więcej życia, zadają dwa razy więcej obrażeń i leczą się podwójnie w stosunku do normalnych wartości. Jest to, umówmy się, bardzo leniwa forma wyzwania. Generalnie nie polecam grać w te gry na trudnym, chyba że przechodzicie je drugi raz na New Game Plus z już rozwiniętą drużyną. Inaczej całość jest po prostu denerwująca, a starcia z bossami i mini-bossami są po prostu wojną na wyniszczenie, która ciągnie się wiekami, zwłaszcza jeśli wróg ma jakąkolwiek formę leczenia. Kolejną wadą jest budżet i ograniczenia techniczne. Należy pamiętać, że oryginalnie była to gra na Vita, konsolę przenośną, która dzięki woli wszechświata za 2 lata będzie obchodzić dziesięciolecie swojego istnienia. I to widać w każdym aspekcie oprawy wizualnej, czy to w kwestii modeli, czy animacji. A dodajmy do tego na przykład mocny recykling lokacji z poprzednika, gdzie owszem zwiedzamy kilka nowych miejsc, ale znaczną większość czasu spędzimy w doskonale nam znanych hubach i mamy tytuł, który, umówmy się, takich gier jak Devil May Cry 5 czy Remake 2 pod względem technicznym nie przebije.
No i trzeba też zaznaczyć, że na Switchu gra działa jakoś tak pomiędzy PS4 a Vitą. Nie uświadczymy spadków poniżej 30 klatek przy co drugim ataku jak na Vicie, ale też o stałych 60 jak na bazowym PS4 możemy zapomnieć. Gra nie otrzymała też jakiegokolwiek dubbingu oprócz oryginalnych japońskich głosów, co jest o tyle dziwne, że wydane pomiędzy oryginalnym Cyber Sleuth a Hacker's Memory Digimon World Next Order otrzymało pełen angielski dubbing, nawet jeśli nie najlepszy, więc szkoda, że zwłaszcza przy reedycji nie postarano się o dodanie go do Cyber Sleuth. Głównie dlatego, że potrzebuję więcej gier, w których Patrick Seitz dubbinguje najlepszego chłopca Guilmona. Za to muszę pochwalić remiksowaną muzykę z poprzednika, która wprowadza pewien powiew świeżości przy bezpośrednim przejściu do kolejnej kampanii. Brak konieczności słuchania tego samego motywu przewodniego do walk po ponad 100 godzinach traktuję jako błogosławieństwo. Wspomnę też, że Complete Edition zawiera w sobie wszystkie DLC-ki wydane zarówno do Cyber Sleuth, jak i Hacker's Memory. Nic wielkiego, ale kilka uroczych wersji wyżej rozwiniętych monów czy przedmiotów nie powinno nikogo zaboleć. No i po przejściu obydwu kampanii możemy przesyłać nasze mony pomiędzy zapisami, co jest fajne, ale chciałbym, żeby ta opcja była dostępna najpóźniej po przejściu jednej z nich. Na serio zajmuje to z 60 godzin, dajcie mi po tym czasie zaszaleć z Omegamonem na dzień dobry, to na serio nikogo nie zaboli, oprócz tego biednego Koromona, którego zaraz Transcended sorduje z egzystencji. Podsumowując, Digimon Story Cyber Sleuth Hacker's Memory dostaje ode mnie 4 na 6. Problemy z tempem opowieści są spore, to fakt, jednak prawda jest taka, że mamy tu po prostu więcej Cyber Sleuth, jednej z najmilej przeze mnie wspominanych gier na PlayStation 4, a zatem i wszystkiego, za co ją kocham. A jeśli ty ją pokochałeś, to nie powinieneś czuć się rozczarowany dodatkową kampanią. Natomiast jeśli jeszcze nie miałeś styczności z tą serią, to lepiej zacznij jednak od poprzednika, który w przypadku wersji na PC i Switcha i tak jest w pakiecie Complete Edition. To na ten moment najlepsze gry o Digimonach, które możemy w miarę bezproblemowo dostać i co najmniej solidne JRPG. Miejmy nadzieję, że zapowiedziany Digimon Survive utrzyma ten poziom, jednak póki co to by było wszystko z mojej strony. Pamiętajcie o ocenach, subskrypcjach i mediach socjalnych w opisie, a ja spróbuję nie wywołać więcej epizodów stresu pourazowego zagrywając Terra Force na swoich lokalach. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i że zobaczymy się przy kolejnej okazji. Życzę wszystkim miłego dnia i na razie.